Siemanko ludziska, jestem Paweł pięć sześć siedem. Oto szósty odcinek z Pucharu Świata w L D A. Tak się klasyfikacja generalna. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Park City. Zaczyna po raz kolejny Kacpis. Mu ewidentnie nie idzie. Ojojoj. Okropny upadek. sto dwadzieścia siedem metrów i na razie... Ale żeby skoczyć dolar, musi skoczyć ledwie sto dwanaście metrów. Już mam fatalny skok. No, krócej tym razem. sto dwadzieścia dwa i pół, ale i na razie pierwsza nota. Następny ze skoczków to jest Mika Hun. Oj, zarzucił go. Czy doleci? Doleci. Ja dzisiaj w pracy metr na sekundę. Teraz następny jest B K ze mnie. Niestety bardzo króciutko po raz kolejny, ledwie dziewięćdziesiąt trzy metry i na razie ostatnia nota. Następnie Ksenik, kierowca Renault, awansował. Raz był na podium, ale później mu fatalnie szło. Dużo dalej. sto dwadzieścia dziewięć metrów i obejmuje prowadzenie. Następnie Kessil był na podium tak samo. I na pewno można to przebić. Oj, kolejny upadek, kolejny upadek. sto dwadzieścia dwa i pół metra i na razie, żeby szans na awans. Remigiusz też upadł, ale awansował jako lucky loser. Bo nie wiem, czy musiałem policzyć, o, sto, sto trzydzieści i pół metra, pierwsza nota. Musiałem liczyć, czy to jest na awans. Teraz Vexti wygrali ten konkurs, ale niestety mu szło fatalnie, dlatego taki niski numerek teraz już. Choć to już w końcu stawki. sto dwadzieścia osiem metrów i aktualnie trzecia nota. Muszę to policzyć, że to raczej chyba awans na tego na pewno, ale czy na drugiego to nie wiem. Teraz tak sto sześćdziesiąt siedem. O, lekko pod... Lekki taki miękki przysiad i na tego stracił. Następnie Jolero, kierowca Alfa Romeo. I sto dwadzieścia osiem i na razie czwarta nota. Wyprzedził tego jednego zawod-, na razie kilku zawodników. Szamu.
Przed punktem? Tak jest. Przed punktem sto osiemnaście i pół metra. Noty wysokie, ale to mu nic nie daje. Na razie T N S, następny ze skoczków. Oj, myślałem, że już upadek, ale sto dwadzieścia sześć metrów i na razie szósta lokata. Następnie Sneaky. Drugie miejsce zajął, ale i tak daleko jest nadal. Czy będzie dziś awans? sto dwadzieścia sześć i pół metra i szósta lokata. Remigiusz w konkursie już. Myslaw. Kierowca Racing Point. sto dwadzieścia osiem metrów i na razie trzecia nota, trzecia nota ex aequo. Zarazem Mateusz Pysio. Bardzo dobry skok, sto dwadzieścia osiem metrów i na razie trzecia nota. Shiro. Kierowca McLarena. Oj, oj, nisko na zeskokie. Doleciał, ale tylko sto pięć i pół metra. I na razie tylko wyprzedza P K Z M, który skoczył jeszcze krócej. Defcon. siedemnasty numer startowy. sto dwadzieścia pięć metrów i jedenasta lokata. Następnie Jacob. sto dwadzieścia siedem metrów i na razie szósta nota. Bondzio. Kierowca Hasu. Jak się postara. Oj, zarzucił mu, ale jeszcze ciągnie, ciągnie. No, dociągnął sto dwadzieścia metrów. Czyli, ha, czyli punkt konstrukcyjny i na razie czternasty. Teraz następny ze skoczków. Pepsi. sto dwadzieścia sześć metrów i na razie dziewiąta nota. Sebul. Kierowca Toro Rosso. sto dwadzieścia cztery metry i dwunasta lokata. Następny ze skoczków to jest Hatsune. Wiatr w plecy ciągle, metr na sekundę, kręci wiatr.
sto dwadzieścia siedem i pół metra i dziewiąta lokata. Następny ze skoczków Paweł pięćset siedem. No ostatnim konkursie nie poszło. trzydzieste trzecie miejsce i spadek z Power. Jak tym razem? sto dwadzieścia pięć i pół metra i aktualnie trzynaste miejsce. Czyli drugi oczekujący awansował teraz Turki Shaim. Kierowca z drugiego. sto dwadzieścia sześć metrów i dziesiąte miejsce. Następny ze skoczków Kościa. Kierowca Renault. sto dwadzieścia. No i jest przed Pawłem. Tu, ale, ale no, ten zaawansował, no ale Paweł drugi oczekujący. Czy awansuje, nie wiadomo. Ładny skok. sto dwadzieścia osiem metrów i na razie szósta nota, jeżeli dobrze zauważyłem. Teraz Markusas. Dobry skok, sto, sto dwadzieścia pięć metrów. I aktualnie czternasta nota. Krzysiu sto dwadzieścia trzy. Kierowca Ferrari. I ósma lokata. Następnie Giro, kierowca Mercedesa, aktualny lider na, po Kanadzie. sto dwadzieścia sześć metrów i dwunasta lokata. Teraz Unigo osiem siedem zero Izraelczyk. Jak ci się skoczy, zobaczymy. Dlatego się się popisał. Oj, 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 oj. Przed punktem sto trzynaście metrów i, i na razie jest między upadającymi. Czyli Kości już w konkursie. Paweł nadal czeka, jest pierwszy oczekujący.
sto dwadzieścia sześć metrów i piętnasta lokata. I Patryk dziewięćset trzynaście. I zaraz będzie pierwsza dziesiątka. I... Oj, nie wiem, czy to jest na awans. sto dwadzieścia dwa i pół metra i na razie dwudziesta czwarta nota. Tak się przedstawia pierwsza dwudziestka. Paweł awansował o punkt przed Cebulę. Zobaczymy, czy to jest na awans, czy nie. Koszczak, kierowca McLarena. Zobaczymy, jak się ten postara. No, sto dwadzieścia dziewięć metrów i trzecia nota. Krzyżyk. Kierowca Ferrari spisie drugi. sto trzydzieści. Następny ze skoczków Filip. Leci, leci. Bardzo dobry skok. Następnie Karp. Kierowca Mercedesa. Bardzo dobry skok. siedemnaście, sto dwadzieścia siedem i pół metra, czyli w dziurę skacze. No to takie też po takie pośrednie siedemnaście i pół, osiemnaście. Następny ze skoczków. Kunak. Zostało na sześciu skoczków. Na razie chyba nie ma szans, żeby Sebul awansował. sto dwadzieścia pięć metrów i na razie dwudziesta trzecia pozycja. Karon, założyciel L D A. Has. Jeździ aktualnie. Poza tym dzisiaj Grand Prix Niemiec. U mnie. L D A. Na dzień dzisiejszy czternastego marca.
sto dwadzieścia osiem i pół metra i czwarta nota. Teraz nieznany kierowca Alfa Romeo, partner Pawła. I trzydzieste drugie miejsce, czyli bez awansu dzisiaj. Czyli Cebul przyciska się jednak. Teraz Eryk dwa tysiące jeden. Bardzo dobry skok. siedemnasta nota. Bardzo, to jest bardzo, cię, bardzo cienkie różnice. I teraz Adamson kończy pierwszą serię. Leci, leci, leci. U, o Jezu, upadek. sto dwadzieścia osiem metrów i upadek.
To zawód, Matko Święta.
No. Jak się przedstawia pierwsza trzydziestka. Mika Hun jednak też awansował, ale Adamson z Kopcisem są dopuszczeni do, no, do powtórzenia skoków.
No jest kiełbaska.
Skacze Kocpis. Miał pierwszy numer, zaczyna. Więc jest w pierwszej serii. sto dwadzieścia cztery metry i aktualnie obejmuje prowadzenie. Następny ze skoczków Adamson. Też nie do, też sto dwadzieścia osiem metrów, ale upadek mu uniemożliwił. U sto dziewiętnaście i pół metra i aktualnie jest drugi. Mika Hun. Prześlizgnął się. I dużo lepiej od nich skacze. Robiąc sobie przewagę około czterdziestu punktów. Ojojoj. Ledwie sto szesnaście metrów i tak przewaga w pierwszej serii dała mu tyle, że, że jest, pierwszy, że jest na razie drugi. Paweł pięć trzy siedem. Dużo, dużo dalej. sto dwadzieścia siedem metrów i obejmuje prowadzenie. Teraz następnie Kościa. Zawodnik z Litwy, jak się postara. O, podobna odległość. sto dwadzieścia siedem, ale gorsze noty i dużo traci. Następnie Gunak.
sto dwadzieścia trzy. Na razie trzeci. Teraz T N S. sto dwadzieścia sześć, ale i tak przegrywa z Pawłem. Teraz Markusas, zawodnik z Litwy. Oj. I bardzo słabiutki skok. Ledwie sto osiem metrów i spada na, na ostatnią pozycję. Następnie Sniki. No, czyżby awansował, czy pierwszy? Nie. dwadzieścia sześć. I na razie trzecia. I teraz Karon. Leci. Czy obejmuje prowadzenie? Nie objął. sto dwadzieścia sześć. I, i Fifi zamyka trzecią dziesiątkę, która skakała, plus dwóch. I R to dobry skok. sto dwadzieścia cztery i pół metra i szósta lokata. Tak się przedstawia pierwsza dwunastka. A teraz następny ze skoczków. Telen. sto dwadzieścia sześć metrów i dwudziesta lokata. Nic z tego. sto dwadzieścia jeden i pół metra i dziewiąte miejsce. Następnie Karpiu. Karp znaczy się. O, wow, wow, wow. Zarzuciło mu bardzo mocno. Ledwie osiemdziesiąt dziewięć i pół metra i spada na ostatnią lokatę. Następnie Pepsi. Czy będzie, który będzie siódmy dopiero. Paweł nadal liderem. Teraz Eryk ma szansę dzisiaj przejąć lidera, bo Adamson źle skoczył. sto dwadzieścia pięć metrów i siódma lokata. Dopiero Turki Szaim. szesnasty zawodnik po pierwszej serii. Pierwsze miejsce. O siedem dziesiątych. Teraz następny ze skoczków. Giro. Paweł dużo zanotował o kilkanaście pozycji. I chyba będzie piął się dalej w górę, bo Giro też nie skacze za ładnie. sto dwadzieścia jeden metrów i dopiero dwunasta lokata. Czyli dużo stracił.
Następnie Hatsune. No, trochę dalej. Ale też sto dwadzieścia dwa metry i dopiero trzynasta lokata. Popełniał fatalne noty, dlatego tak fatalnie. Te, teraz Tomek sto sześćdziesiąt siedem. Bardzo dobry skok. sto dwadzieścia dziewięć i przewaga bardzo duża. I, na, i zamyka pierwszą dziesiątkę, drugą dziesiątkę Jolero. Siódma i tak się kończy pierwsza dziesiątka. Rozpoczynają Krzyś. Znaczy jest jedenasta, ale rozpoczynamy już tak nas pewnie nie da się zatrzymywał. O, i teraz jest już pierwsza dwudziestka druga, tak się przedstawia. Tomek przed Turkiszem, Pawłem i Karonem. Następny ze skoczków Jacob. Zobaczymy, jak się spisze te, i ten skoczek. sto dwadzieścia cztery metry i piąta pozycja. Teraz następny ze skoczków zbanowany. Oj, postawił go troszeczkę bokiem i zwolnił, zwolnił, spadając aż dopiero na dziewiętnastą lokatę, między osiemnastą a tym, znaczy między tym a tym jest tylko dwie dziesiąte, czyli niedużo. Następny ze skoczków Vexti, też nie za dobry lot. Ledwie jeszcze gorzej, sto siedemnaście i pół metra i dopiero dwudziesta lokata. Następny ze skoczków to jest Myslaw. No dużo lepiej. Czwarta, czwarta lokata. Mateusz Pysio. Oj, też nisko, niziutko. Tu też będzie spadek spory, ledwie sto dziesięć. No tam i wysoki nic nie pomógł. I jeszcze zostało pięciu zawodników. Koszczak. I sto dziewiętnaście i pół metra. I dopiero siedemnasta lokata. Coś się dzieje w powietrzu. Chyba zwiększył się wiatr pod narty. No teraz trochę lepiej. sto dwadzieścia dwa metry, ale dopiero dziesiąta lokata. Wiksenik. No dzisiaj szansa na drugie podium. Może się uda.
I no, sto dwadzieścia pięć i pół metra i aktualnie druga, drugie miejsce. No, czy szansa będzie na podium? Nie wiem, zobaczymy. Następny ze skoczków, Krzyżyk. Czy skoczy tak? Oj, nie, nie. sto dwadzieścia i pół, dopiero szesnasta lokata. I Remigiusz. Czy wygra Remigiusz, czy Tomek? Zobaczymy za chwilę. Tak jest, wygrywa Remigiusz przed Tomkiem i Wiksynikiem. Czwarty drugi, Paweł, duży awans. Tak się przedstawia trzydziestka dwójka. Nasza Paweł, Mysław, Karon, Jacob, Tens i Krzysiu zamyka dziesiątkę. Tak się przedstawia aktualna klasyfikacja generalna. Erek prowadzi z tysiąc osiemset trzydzieści jeden, za nim Wolter, Adamson, Karon, Gunek, Filip, Krzyżyk, Koszczak, Tele i Giro. Ja jestem dziewiętnasty. Remigiusz, który wygrał, awansował na trzydziestą piątą lokatę. Kospis trochę się odbił. No, Wiksenik po raz drugi na podium, na jest trzydziesty ósmy. Więc tak się ono przedstawia. Następny będzie Klingenthal, które zapraszam Was do następnego odcinka. Trzymajcie się i strzelcie łapkę w górę, pozytywny komentarz oraz suba. Trzymajcie się i do następnych odcinków. Cześć!